Witam Was bardzo serdecznie. W tym materiale zobaczysz.
Chodź.
Więc zostaw subka i łapkę w górę.
Kierownikiem, jesteś, stoisz jak kij, kurwa, w gównie wbity, nic nie sprawdzasz, a chłop robi w chuja.
No jak nic nie sprawdzam, siedzę, ja dopiero wstałem.
Tak, dwóch się zaczęło bić i co zrobiłeś w tej sytuacji? Pytałeś się tylko, czy wstanie.
No nic, ponieważ ty wstanie, ale miałem przy sobie taser, no bo jak go jest, jakby jeszcze raz, jeszcze jakby raz go uderzył, to wtedy ten, a jak już go normalnie wyniósł i, i nie przyszli tu na skargę.
Tak, ale to naraża waszą tutaj restaurację, kawiarnię, tak?
A skoro nie przyszli na skargę, to znaczy, że nic nie musiałem im zrobić.
Ale jakie, jakie słowa tam były o Belg... Jakie tam były słowa? Słyszałeś, co tam gadali?
Nie wiem, tylko... A co mi do tego, co nie gadają? Wychodzą z lokalu, to już mnie ta sprawa nie interesuje. W lokalu ma być spokój, a nie za lokalem.
To nie było. Ja bym się nie odsunął, to bym ryj w ryj dostał. Co to za taki wysoki rachunek? No on powiedział, masz to opłacić. A ja mówię, ja nie mam tyle pieniędzy. A on, ten powiedział, że nie dostaniesz w ogóle żarcia. I że przypadkiem mu się nabiło trzydzieści tysięcy. A tam kierownik, który się nazywał Hugo, stał cały czas przy tym całym zdarzeniu i tylko mu powiedział, żeby poprawił to na siedemnaście tysięcy za kurwa jedną kawę jebaną, a on myślał, że jakieś zestawy chce. Źle my się po prostu zrozumieliśmy. On sam nabijał rzeczy, których nawet, nawet ja nie chciałem po prostu. No i nagle podchodzę do pana kierownika, tam taki Hugo, na niego to się rozjebie. Yy, powiedziałem mu, czy możemy porozmawiać w cztery oczy, bo tam wiadomo, za ladą był, wiadomo, zrozumie to, że to był początkujący jakiś nowy pracownik, to da się to zrozumieć, ale kierownik, że tam stał, to naprawdę nie dało mi to spokoju.
Mhm.
Poszłem z kierownikiem tam na zaplecze i mu mówię, no pan jest kierownikiem, pan wszystko widzi i pan nie reaguje na to, że tutaj pana tutaj pracownik wystawia takie, a nie inne tutaj e, rachunki, proszę pana, to nie jest pierwszy raz, bo to już dwa razy mnie wychujali i rzeczywiście to płaciłem, a jak chciałem zwrotu pieniędzy, to mi takiego zwrotu nie dali.
Może dlatego, że no już...
Głośniej mów, głośniej mów, bo, bo coś tam...
Może dlatego, że no miałem do takiego, miałem do tego takie prawo, jak już byłeś, jak już próbowałeś to na siłę wymusić, to już mam do tego prawo, mogę zrobić tak naprawdę, mogę cię nawet yy, zakuć.
Tak. Aha, czyli taserem bezpośrednio nawet nie uderzyłem cię ani nic i ty mnie taserem potraktowałeś.
Tak, miałem do tego.
Jeszcze jak wychodziłem, kurwa, z bina.
Ale ja ci nawet nic nie zrobiłem, ja po prostu, ja po prostu ci go, ja ci stejzowałem i poszedłem sobie do środka.
Ale to jak ludzi z bina, to się kurwa wali taser, tak?
Nie.
Tak się kurwa wypierdala ludzi z bina, tak? Nawet, nawet jeżeli chcą normalnie wyjść, kurwa? No powiedz mi, tak czy nie? No to kurwa, nie wiem, nie odpowiedz mi nawet.
Ogólnie was chwilę nie, nie będę was zbytnio słyszał, ze względu na to, że mi na radio gadają.
O, pardon, psik wariaty, ja odjeżdżam.
Weź ten.
Co on robi?
Co to jest?
Nie wiem. Po prostu sobie przyjechałem. Dobra, odjeżdżam wariaty, trzymaj się.
No, no i zaraz będzie.
Popro... Co będzie zaraz?
No zobaczysz.
On ma klamę w ręce, od razu mówię, widziałem ją klamę przy kierownicy.
No wiem. Odjeżdżamy, odjeżdżamy to po prostu. Ciekawe jak on wiedział, że tu jesteśmy.
Dobra, jedziemy stąd.
Co, po kolegę sobie zadzwoniłeś? Jakim dziwnym sposobem, człowieku?
Nie wiem, jak on wiedział, że to jest.
Yy, dokładnie.
Chłopie biegną, chłop biegnie za nami. Czaisz?
Ciekawe, jak oni wiedzą, że to...
Normalnie... Właśnie, kurwa, skąd oni wiedzą?
Ja pierdolę, tej. To fura kopci.
No.
Wysiadaj, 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 wysiadaj. Wysiąść.
Nie mogę, otwórz.
Łapki.
Kurwa, Jerzyk, ty jesteś przechuj. A mówisz, że kurwa ja dachuję zawsze. Zajebie cię, uwierz mi, zajebie cię. Nie, Jerzyk, to jest głupi pomysł.
Chodź.
Ła. Kurwa, strzeliłem w oponę. Ja.
Bardzo piękny skok.
O kurwa, słup. O, a nam się fura już dymi.
Leci!
Nam się fura dymi już.
Jerzyk, plan zapasowy jakiś masz?
Że... Chodź.
Poddajesz się.
Chodź, chodź, siadaj.
On nam podłożył.
Czemu ty żeś go poddał, debil?
Strzelają do nas!
Czemu żeś go poddał?
No bo, bo mi zajechał drzwi, nie mogłem wejść, debil.
Ty jesteś głupi.
Jedź stąd w chuj.
Jesteś takim debilem.
Bo mi zajechał drzwi, nie rozumiesz, nie wszedłbym do auta. Mamy czarne na sobie, czaisz?
Ej, jest koniec, czot. Jest koniec.
Tak, jedź stąd w chuj.
Teraz tu cała komenda przyjedzie.
Jedź stąd w chuj. Nie, bo musi być dziesięć trzynaście.
Kurczakownia.
Nie ma.
Ale poddałeś go.
Dawaj na komendę wjedziemy.
Nie. Człowieku, oni tam już będzie roz, rozstawiani są, jak chuj.
Ta, co miałem innego zrobić, powiedz mi? Jak oni kurwa boksa robili mi kurwa na drzwiach?
Wow!
O kurwa.
Ty syn, koju przy takiej prędkości nie pituj, no kurwa no.
A dziesięć jednostek niech przyjadą jeszcze, kurwa.
Nie no, nas może być czterech.
No jeszcze czterdzieści. No to, aha.
A ile jest?
Jest nas teraz trzech.
No czterech.
Trzech jest.
No jak, jak trzech.
A czemu nas pitujesz? Ha?
Chyba tylko czerwony.
Wysiadka. Chodź tu, chodź tu. Chodź, chodź. Strzelanina już zgłosili. Nie, nie, nie. Nie wychylaj tak.
Jerzyk, nie stój tam, bo ty zawsze masz tam problem.
Nie. No idź. Tylko nie wychylaj jakoś bardzo. Proszę.
O kurwa, co ja widziałem?
Co widziałeś? Masz jakąś apteczkę?
Nie mam.
Jan, uważaj, Jan, uważaj, Jan, uważaj.
Czekaj! Spokojnie.
Schowaj się, schowaj się, no za mną.
Czekaj.
Uważaj na crossfire. Dwóch, tu, dwóch jest, uważaj, uważaj.
Jeden leży, jeden leży.
No. Podchodzimy, dawaj. Chodź.